Cześć, wykonamy sobie teraz badanie przebiegu funkcji. Mamy funkcję wymierną i na początek oczywiście sprawdzamy sobie dziedzinę. W mianowniku mamy zawsze liczbę dodatnią, bo to jest kwadrat i jeszcze dodać jeden, czyli x należy u nas do liczb rzeczywistych. W związku z tym, że x należy do rzeczywistych, no to teraz jak przeprowadzamy badanie granic funkcji, to przeprowadzamy je tylko w minus nieskończoności i w plus nieskończoności, bo dziedzina to rzeczywiste, czyli szybciutko sprawdzamy sobie granice. Przy plus nieskończoności sprawdzę najpierw. Widzę, że mam tutaj w mianowniku wyższą potęgę niż w liczniku, czyli to znaczy, że będzie to potęga, będzie ta granica równa zero. Szybciutko Wam pokażę dlaczego. Tu sobie x sobie skrócimy. Zobaczcie, mamy tu x, tak, razy jeden. A tu jak wyciągniemy x przed nawias, to mamy jeden przez x plus dwa x. I teraz te x nam się skracają i mamy jeden dzielone przez, a to nam dąży do zera, a to oczywiście do nieskończoności, czyli mamy jeden dzielone przez nieskończoność. jeden dzielone nie prze-, przez nieskończoność to oczywiście jest zero. I to samo da-, dotyczy granicy limes x dąży do minus nieskończoności, bo będzie taki sam wzór, prawda? Badamy tę samą funkcję i mamy na dole minus nieskończoność, czyli jeden dzielony na minus nieskończoność to granica też będzie równa zero. Czyli szybciutko piszemy, równa się zero. No dobrze, to teraz następny element badamy, czyli kiedy funkcja jest rosnąca, malejąca i ekstrema, czyli przy, musimy na początku policzyć sobie pochodną z naszej funkcji. Pochodna z naszej funkcji, mamy iloraz, więc według wzoru na pochodną ilorazu funkcji najpierw tak, pochodna z x, czyli jeden, mnożone przez, pochod-, przez funkcję z mianownika i odjąć funkcja z licznika razy pochodną, razy pochodna funkcji z mianownika, czyli pochodna funkcji z mianownika to będzie cztery x. I jeszcze to wszystko dzielimy przez mianownik do kwadratu. Upraszczamy. Widzicie, że to będzie minus cztery x kwadrat, więc mamy dwa x kwadrat minus cztery x kwadrat, czyli jeden odjąć dwa x kwadrat, a w mianowniku jeden dodać dwa x kwadrat i do kwadratu. Teraz musimy sobie zbadać, kiedy ta pochodna jest dodatnia, kiedy ujemna i kiedy, jakie jest jej miejsce zerowe. No to teraz sprawdźmy sobie. Y prim od x jest równe zero wtedy i tylko wtedy, kiedy jeden minus dwa x kwadrat jest równe zero, prawda? Więc teraz możemy sobie to podzielić przez dwa i będziemy mieli Słuchajcie, tutaj jedna druga minus x kwadrat równa się zero i to znaczy, że pierwiastek z dwóch przez dwa minus x i pierwiastek z dwóch przez dwa plus x równa się zero. A dlaczego tak się dzieje? Bo pierwiastek z jednej i drugiej to jest pierwiastek z dwóch przez dwa. Mamy tutaj wzór skróconego mnożenia. Czyli to znaczy, że nasze miejsca zerowe to jest pierwiastek z dwóch przez dwa i minus pierwiastek z dwóch przez dwa. Tutaj sobie z boczku naszkicujemy, e, oj, nie za ładnie to wyszło, naszkicujemy sobie naszą pochodną. Może nie będę rysowała już w tej pionowej osi, to tylko poglądowo. I patrzcie, mamy tak, przed x-em mamy minus, czyli mamy współczynnik ujemny, czyli od prawej strony zaczynamy rysować i od dołu, jeśli jest ujemny. No i teraz wiemy już, kiedy nasza pochodna jest ujemna, tu i tu, a tu między pierwiastek z dwóch a pierwiastek, między minus pierwiastek z dwóch przez dwa a plus pierwiastek z dwóch przez dwa jest dodatnia. No dobrze, to teraz e, mamy tutaj już te punkty obliczone, to możemy sobie, słuchajcie, policzyć e, ekstrema, bo tam, gdzie mamy pochodną równą zero, no to mamy ekstrema minimum i maksimum. Czyli liczymy sobie y od pierwiastka z dwóch przez dwa, to będzie po podstawieniu mamy tak, pierwiastek z dwóch przez dwa dzielone przez jeden plus dwa razy pierwiastek z dwóch przez dwa do kwadratu. To od razu sobie podniosę do kwadratu, to będzie dwa przez cztery. I tutaj mamy pierwiastek z dwóch przez dwa i dzielone przez, to skracam, dwa przez dwa, czyli pierwiastek z dwóch przez cztery. I jeszcze sprawdźmy sobie y od minus pierwiastka z dwóch przez dwa. I tutaj będzie tak minus pierwiastek z dwóch przez dwa dzielone przez jeden plus dwa razy dwie czwarte. Tak samo. Czyli to będzie minus pierwiastek z dwóch przez cztery. I to są nasze ekstrema, tak? Tutaj sobie podkreślimy, żeby potem to łatwiej znaleźć. I teraz lecimy dalej. Zmienimy sobie kolor może znowu, żeby potem się nie gubić. I teraz policzymy sobie drugą pochodną. Druga pochodna służy do tego, żeby sprawdzać, gdzie mamy punkty przegięcia, czy funkcja jest wklęsła, czy wypukła. I drugą pochodną liczymy oczywiście z naszej pierwszej pochodnej, czyli to jest pochodna z pierwszej pochodnej. Nasza pierwsza pochodna, mm, przepiszemy sobie jeden minus dwa x kwadrat I jeden plus dwa x kwadrat do kwadratu i to z tego wyciągamy sobie pochodną. I teraz tak, jak zwykle, czyli iloraz funkcji, czyli zaczynamy od pochodnej licznika. Pochodna licznika minus cztery x. Teraz razy funkcja z mianownika jeden plus dwa x kwadrat do kwadratu. Teraz odjąć funkcja z licznika razy pochodna funkcji z mianownika. Teraz zobaczcie, mamy tutaj funkcję złożoną. Mamy funkcję wewnętrzną i zewnętrzną, ten, to jest ten kwadrat, czyli robimy razy funkcja zewnętrzna, czyli razy pochodna funkcji zewnętrznej, czyli dwa, jeden plus dwa x kwadrat. I teraz mnożymy razy pochodną funkcji wewnętrznej. Pochodna funkcji wewnętrznej cztery x. I jeszcze oczywiście mianownik do kwadratu. Było do kwadratu, to będzie teraz do czwartej. Dobra, no to teraz czekają nas tutaj porządki. I teraz patrzymy sobie, co my tu możemy zrobić. Wezmę szybko inny pisaczek. I mamy tak, zobaczcie, cztery x nam się tu powtarza i tu się powtarza. jeden plus dwa x kwadrat nam się powtarza tutaj i tu. No i to w zasadzie wszystko, czyli może sobie wyciągniemy to przed nawias. Czyli patrzcie, wyciągamy sobie minus cztery x razy jeden plus dwa x kwadrat przed nawias. I w środku mamy tak. Tutaj nam zostaje jeden plus dwa x kwadrat z tego pierwszego składnika. Teraz z tego drugiego zostaje nam plus, bo już minus mamy na zewnątrz, dwa i jeszcze jeden minus dwa x kwadrat. No niestety przy tej drugiej pochodnej zazwyczaj jest trochę więcej kombinowania. Dobra, jeszcze robimy porządek do końca. I teraz tak, mamy tutaj minus cztery x, jeden plus dwa x kwadrat i w nawiasie będzie tak, jeden plus dwa x kwadrat plus dwa minus cztery x kwadrat. I w mianowniku jeden plus dwa x kwadrat do czwartej. I to się równa, jeszcze dokończymy te porządki. jeden plus dwa x kwadrat i tutaj mamy, słuchajcie, jak to wychodzi. jeden plus dwa, czyli trzy, odjąć dwa x kwadrat. A, no i bardzo dobrze, bo sprawdziłam jeszcze w notatkach, czy na pewno tak samo, żeby nie było jakiegoś błędu.
Dobrze. Musimy zrobić jeszcze wzory skróconego mnożenia. Minus cztery x, to będzie jeden plus dwa x kwadrat. I tu mamy odejmowanie, więc zobaczcie, tutaj sobie po pierwsze wyciągnę dwójkę przed nawias, czyli będę miała tutaj razy dwa. I wtedy mam w nawiasie trzy drugie minus x do kwadratu. A teraz od razu wykonam, zamienię to na, ojej, trzy drugie, na wzor, zgodnie ze wzorem skróconego mnożenia, tak? Tylko wtedy tutaj będzie już pierwiastek. No i tu mam rozłożone już elegancko licznik na iloczyn i będę mogła stwierdzić, kiedy mam tę drugą pochodną dodatnią, ujemną i kiedy ona osiąga zero. Czyli mamy y bis od x równa się zero wtedy i tylko wtedy, gdy, zobaczcie, mamy tutaj dużo przypadków, czyli x równa się zero lub x równa się minus pierwiastek z trzech drugich lub x równa się pierwiastek z trzech drugich. I tutaj rysujemy sobie mały układ współrzędnych. I teraz tak, mamy punkty zero, pierwiastek z trzech drugich i minus pierwiastek z trzech drugich. I zobaczcie, mamy przed x-ami ujemny razy ujemny, a reszta jest dodatni, czyli zaczynamy od tego, ważne jest, że mamy współczynnik dodatni przed najwyższą potęgą x, a więc zaczynamy z prawej strony od góry. Jakby był ujemny, to byśmy zaczynali z dołu. O, i tak wygląda mniej więcej nasza druga pochodna. To jest tylko nam potrzebne tak do określenia, kiedy ona będzie dodatnia, a kiedy ujemna. No to możemy sobie zacząć uzupełniać naszą tabelę. I ta tabela nam posłuży do, później do narysowania wykresu. Czyli mamy tak, zobaczcie, narysujmy, napiszmy sobie przedziały, czyli mamy, tutaj zacznę najpierw od tego, że tu będzie f' od x, tu będzie f bis od x, a tu będzie f od x. I teraz tutaj będzie minus nieskończoność, a tu będzie plus nieskończoność. I po kolei wszystkie przedziały zaznaczamy. Mamy tak. Nasza liczba będzie minus pierwiastek z trzech przez dwa, pierwsza najmniejsza, którą mamy określoną w jakiś tam sposób. I ona się znajdzie tutaj, będzie minus pierwiastek z trzech przez dwa, a tu mamy przedział od minus nieskończoności do minus pierwiastek z trzech przez dwa.
Tutaj następnie mamy mm, następną liczbę minus pierwiastek z dwóch przez dwa. Czyli tutaj nasz przedział jest od minus pierwiastka z trzech przez dwa do minus pierwiastka z dwóch przez dwa. Oczywiście ten jest tutaj na górze tylko pierwiastek, a ten jest cała liczba pod pierwiastkiem, bo nie wyciągnęłam tego. I teraz następna nasza liczba, no to jest zero, czyli mamy tutaj przedział od minus pierwiastka z dwóch przez dwa do zera. Nasza następna liczba to jest pierwiastek z dwóch przez dwa, a tu mamy od zera do pierwiastka z dwóch przez dwa. I następna nasza liczba to jest pierwiastek z trzech przez dwa. I tu będzie od pierwiastka z dwóch przez dwa do pierwiastka z trzech przez dwa. Dobra, no to teraz jeszcze ten jeden przedział nam został, pierwiastek z trzech przez dwa do nieskończoności. I teraz możemy sobie zacząć uzupełniać. I patrzcie, teraz tak, mamy funkcję pochodną. Nasza pochodna jest tutaj naszkicowana i teraz będziemy wstawiać sobie to, co o niej wiemy, czyli w minus nieskończoności ona jest ujemna. Tutaj w tym przedziale też jest ona ujemna. Tutaj dla minus pierwiastka z trzech przez dwa też jest ujemna. I teraz tu jest też ujemna. A teraz mamy dla minus pierwiastka z dwóch przez dwa, ona jest równa zero. I teraz tutaj występuje u nas, jeśli ona była najpierw ujemna, a to jest równa zero i tu będzie zaraz dodatnia, no to z malejącej e, zmienia się na rosnącą. To znaczy, że tutaj mamy minimum. Minimum funkcji, tak? To minimum funkcji sobie wcześniej obliczyliśmy i będziemy je wstawiać do, na, na naszym wykresie. No to teraz tutaj ona się zmieniła i mamy ją na plusie. Tu mamy na plusie i tu mamy na plusie i tu mamy zero i teraz ona tutaj się zmienia z dodatniej malejąc, w malejącą, znaczy w, z dodatniej w ujemną, czyli z rosnącej w malejącą funkcję, czyli wtedy tutaj mamy maksimum. I teraz tutaj ona jest znowu ujemna, tu ujemna, tu ujemna, tu ujemna i tu ujemna. A teraz druga pochodna. Druga pochodna w minus nieskończoności jest ujemna, tu jest ujemna, tutaj wynosi zero i tu mamy punkt przegięcia. Punkt przegięcia tutaj był policzony yy, dla x, no to policzmy sobie jeszcze y od, yy, od minus pierwiastka z trzech przez dwa To będzie równe minus pierwiastek z trzech przez dwa i dzielone przez jeden plus dwa razy trzy drugie, bo tu mamy do kwadratu, prawda? E, więc tutaj skracamy, mamy przez cztery, czyli mamy minus pierwiastek z trzech przez dwa i dzielone przez cztery. A no to może jeszcze sobie zróbmy z tym porządek w końcu, prawda? Czyli będzie tak minus, y, tutaj to by było pierwiastek y, po wyciągnięciu tej niewymierności z mianownika, to razy pierwiastek z dwóch, czyli będzie pierwiastek z sześciu przez dwa i dzielone przez cztery, czyli to jest minus pierwiastek z sześciu przez osiem. I jeszcze y od pierwiastka z trzech przez dwa, to jest oczywiście punkt przegięcia. Y przez pierwiastek, y od pierwiastka z trzech przez dwa, no to będzie równe to samo, tylko z odwrotnym znakiem, tak? Bo na dole mamy to samo, czyli będzie plus pierwiastek z sześciu przez osiem. I to jest też drugi punkt przegięcia. I tutaj druga pochodna, dalej sobie omawiamy. Mamy drugą pochodną, patrzymy na wykresik. Tutaj mamy ją dodatnią, aż do zera jest dodatnia. Potem w zerze ma znowu zero i sprawdzamy, czy mamy tutaj dla zera. Dla zera mamy mm, wartość zero. Tak wiemy, że nasza funkcja będzie przechodziła przez zero. I teraz to jest też punkt przegięcia. I teraz słuchajcie, następny przedział dla naszej pochodnej drugiej. Tu mamy ujemne i tu mamy ujemne i tu mamy ujemne i tu mamy znowu zero i punkt przegięcia. I dalej mamy już dodatnie i dodatnie. No to teraz funkcja. Funkcja nasza ma tak, w minus nieskończoności granica sprawdzona jest zero, w plus nieskończoności granica jest zero. Teraz tutaj ona jest przy pierwszej pochodnej ujemnej jest malejąca. Tutaj też jest malejąca, ale ma punkt przegięcia. Tutaj mamy dalej malejącą. Teraz ona tutaj jest, e, osiąga minimum, tak? Nasze minimum po obliczeniu minus pierwiastek z dwóch przez cztery. E, I teraz mamy następny, e, następny przedział, przepraszam. Tutaj ona zaczyna rosnąć, tutaj rośnie, rośnie i osiąga tutaj znowu e, maksimum, tak? Czyli teraz osiąga pierwiastek z dwóch przez cztery. I tutaj znowu jest ujemna, czyli funkcja już tutaj maleje. Maleje. No to teraz słuchajcie, najtrudniejsza rzecz, czyli narysowanie wykresu. E, zróbmy sobie to czarnym.
Znaczy narysowanie tego wykresu nie jest takie bardzo trudne, ale no trzeba się postarać. Dobrze, i po kolei zaznaczmy te swoje najważniejsze punkty. Czyli e, będzie tak. Załóżmy, że tutaj sobie zaznaczymy minus pierwiastek z trzech drugich. Tutaj sobie zaznaczymy pierwiastek z dwóch przez dwa na minusie. A, i teraz symetrycznie tutaj zaznaczymy minus plus oczywiście pierwiastek z dwóch przez dwa i pierwiastek z trzech przez dwa. Dobra, to teraz e, mamy tak. Mm, zaznaczmy sobie punkty najważniejsze, przez które będzie nam przechodziła, e, nasz, przechodził nasz wykres. Tak? Będzie przechodził nam na pewno przez zero. E, przez zero. Mamy tak, e, punkty mm, maksimum i minimum. Mamy dla minus pierwiastka z dwóch przez dwa będzie minus pierwiastek z dwóch przez cztery. Powiedzmy, że to będzie gdzieś tu. Dla plus pierwiastka z dwóch przez dwa będzie plus pierwiastek z dwóch przez cztery. E, teraz to jest nasza, e, zobaczcie, to są nasze ekstrema, tak? To jest minimum, a tu jest maksimum. A teraz dla minus pierwiastka z trzech przez dwa mamy e, minus pierwiastek z sześciu przez osiem. No to to jest około minus zero przecinek trzy. E, możemy sobie to zaznaczyć. To będzie nasz punkt przegięcia. Powiedzmy, że to będzie gdzieś tu, a tu będzie gdzieś tu na plusie. No i teraz rysujemy, słuchajcie, mamy tak. E, tam, gdzie jest funkcja druga pochodna dodatnia, to jest funkcja wypukła. E, I zacznijmy od tego, że mamy tak, druga pochodna jest ujemna, czyli będzie funkcja wklęsła. Czyli lecimy sobie od nieskończoności. Tu. Teraz funkcja wypukła i lecimy dalej. I zmieniamy. I lecimy tu. Do maksa, o i trochę przegięłam. I lecimy tak. O, tu nam się zmienia. Funkcja wypukła i funkcja wklęsła, tak? Tak wygląda ten wykres mniej więcej.